Siema, z tej strony Virtue i witam was w kolejnym odcinku Euro Truck Simulator 2. Jest ze mną GoryLL,
No siema, jest tutaj nagrywany u mnie też, także powitał wszystkich moich, pewnie niewiele ich jest, ale też coś nagrywam od siebie.
jest z nami Nygus.
Siemanko.
No to zapierdzielamy. I Nygus prowadzi.
Tylko... No właśnie, chyba tak.
Ta, coś tam leci, widzę.
To ja mogę pojechać drugi.
Śmiało, śmiało.
Zobaczymy, jak nam to pójdzie, ludziska.
Też jestem bardzo ciekawy. Jestem bardzo ciekawy, jak to będzie wyglądało u mnie, mam w tym momencie 15 FPS-ów. <laughs>
Czerwone.
On mnie teraz zaczęło strasznie spadać, kurczę. Nie wiem dlaczego, coś musiałem zainstalować nie tak, sterownik czy chuj wie co i... Muszę trzymać dystans od Nygusa, bo będzie ciężko.
A ja wam powiem, że jest dosyć zadowalający jak na moje standardy.
Czerwone.
Ja tutaj nie widzę specjalnie problemów. To mnie bardzo dziwi.
Ja w ogóle mam nadzieję to wrzucić żywcem też. Nie wiem, czy ta obróbka. A właśnie, mam piwko też, także zdrowie, GoryLL.
A zdrowie, zdrowie, Virtu.
Z okazji <laughs> nagrywania.
Ta, z okazji okazji.
I tak można jechać. Sobotę mamy, kurwa.
Oczywiście nie promujemy tutaj polityki pij i jedź, tudzież drink and drive, ale no tak sobie wiadomo.
Nie, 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 nie.
Można pojechać wirtualnie.
Pamiętajcie, nigdy nie jeżdżę po alkoholu, bo alkoholu szkoda.
Ja też. To mi to w sumie szkoda prawka i samochodu, ale tak.
<laughs>
<laughs>
Ale ładnie ta jesień wygląda. Kurczę, jak mi już dawno nie było na multi.
No widzisz. Mnie w sumie też, ale na singlu mam...
Dobra, na lewy.
Nie, na singlu mam zimę teraz.
Łożę się za gaplu.
Ile? 9 dyszek zapinamy?
No podaj.
To jest landówka, tak? No, daj 8,5.
Zobaczymy, jak się będzie zachowywać. Słuchajcie, ja na tym modzie jesiennym mam więcej FPS-ów niż normalnie. Mam 20 FPS-ów prawie teraz. No, teraz mam. Teraz 17.
A ja w sumie mam tyle samo, także kurde, wychodzi na to, że coś mam zrytego w sterownikach, ale to trudno.
<laughs>
Ludziska najwyżej naprawię to po tym odcinku, no trudno już.
A kurczę, przed chwilą leciał Disturbed w radio, jak zanim zaczęliśmy nagrywać. A teraz kurczę nie leci.
Pamiętaj, że mi urwało kiedyś w ogóle soundtrack, nie? Z jednego filmu, ja miałem muzykę gdzieś tam.
Ja wiem, ale wiesz, jak Disturbed leci... Nie, nikt.
Ktoś tam strzela?
Dzięki.
Nie, nie, ja nie.
Disturbed jest takim fajnym zespołem, który... O kurde. Uważaj tam, bo...
Co ty tu za manewry robisz, panie?
Nie, bo mi Nygusa strasznie cofa, wiesz?
Mhm.
Muszę zwiększyć odstęp, bo to będzie lipa. Czy to będzie widać na nagraniu? <laughs>
Bo FPS-y całkiem spoko, bo mam 40, ale ping mi coś skacze.
Ale to chyba... Ta, ping ci skacze, no.
Mi Nygusa w ogóle nie haczy, wszystko jest ładnie u Nygusa.
A ja w ogóle dostałem 61 MS nagle, kurczę, nie wiem skąd. Przy nagrywaniu? Przecież to jest bez sensu. A Disturbed jest takim fajnym zespołem, który nie rości sobie praw autorskich do niczego, bo oni nagrywają, ale jak chcesz, to możesz sobie ściągać ich muzykę do woli i wykorzystywać praktycznie jak chcesz, nie?
Mhm.
Także oni są całkiem spoko. Kurczę, co mi tu jest? Nie wiem, czy to u mnie jest tak właśnie, że cofa, czy co, cholera.
Nie wiem, u mnie Nygus jedzie płynnie dosyć. To jak go widzę z daleka. Trochę momentami ma takie ścinki, ale nie cofa go, tylko się zatrzymuje.
<laughs> Nie cofa go, tylko się zatrzymuje. No właśnie to samo miałem.
<laughs>
Tu w lewo.
Ale mrugał, kurwa, jakby przyjaciół ten szukał.
Nie no, wszyscy mu zamrugaliśmy.
A ja nie. <laughs>
Ja też nie.
A, to ja tylko mu zamrugałem. <laughs> Jedyny miły w DMC, widzicie? Widzicie, kurwa, jak to działa?
Tam kurwa. <laughs>
A ja dzisiaj założyłem nową grzałę i coś mi ona cieknie.
Grzała ci nie może cieknąć, jak już to ci cieknie kliromizer, kurwa, twój.
No
Antyczny.
właśnie grzała mi może cieknąć poprzez niedokręcenie jej do gniazda.
No ale to wtedy ci wyjdzie z baterii, no. Przez ten. Tam połączenie baterii z kliromizerem.
Czerwone.
No akurat też...
O kurwa, co tu tak stoicie? Wir ta ścięło. No tak, mnie ścięło. Wyjebało mi neta. Okej.
To na chwilę przerwę nagranie.
Dobra, już wróciliśmy, mieliśmy drobną usterkę techniczną, więc sorry za to. Zdarza się, net też człowiek lubi się pierdolić.
Znaczy, nie oszukujmy się, mówiąc ściśle, wyjebało mi neta po prostu. I trochę się rozłączyliśmy. No i wracamy teraz, także jedziemy dalej.
Internet z plusa, I like it.
Po przekroczeniu limitu, no już nie pierdol, kurwa, tak to jest zajebiste.
Dobra, dawaj Negus, lecimy. Dawaj Negus, ruszaj.
Ja mam...
Zdarza się. A też nie chcę tego wciąć, zobaczymy, jak to wyjdzie, nie wiem. Może to potnę, może to zrenderuję, a jak mi się nie będzie chciało, no to będzie tak troszkę urwane w pewnym momencie.
I to będzie part 1 i part 2 wrzucone.
Znaczy nie, ja to zapauzowałem, także to będzie taki ciekawy przeskok w filmie.
Wznawiamy 8-5.
Aha, to nie, to ja zatrzymałem moje, także u mnie będzie part 1 i part 2, albo będzie render.
8-5.
No ja właśnie muszę, kurczę, zobaczę, jak to wyjdzie. Whatever.
Virtu.
Słucham, 8-5, przyjął.
Teraz zobaczyłem, że kawałek dalej jest zatoczka.
O kurwa, faktycznie.
No jest. No co zrobisz, no jak nic nie zrobisz.
No nie, no tamto nie było źle. Staliśmy w dosyć przyzwoitym miejscu.
Co za krętem?
Oj tam, oj tam, na poboczu. Jak ktoś się trzyma w liniach, to się by nas nie wpierdoli.
Ale zachód słońca zajebisty, kurwa. Fajny jest ten mod na tą jesień.
No, ładnie. Fajnie mi wali po oczach.
Jak to w ogóle z zewnątrz wygląda? Ja nie widziałem tego. Na samochodzie to nie za bardzo widać.
Ja wyłączyłem ten HDR cały.
A to nie, to ja mam. Ja bez HDR-a nie mogę jechać, jest za ciemno mi, nie?
Ja właśnie go wyłączyłem, ale powiem ci, że to tej jesieni może nawet pasować. Ale nie wiem, jakoś dzisiaj go wyłączyłem dopiero. Ja go włączę, bo jednak jest za ciemno. Jest tak smutno.
No, ja nie mogę. Jak kiedyś jeździłem bez HDR-a, jak jeszcze miałem powiedzmy trochę jeszcze bardziej uboższy sprzęt niż teraz, to jeździłem bez HDR-a, ale od kiedy mam ten ubogi sprzęt, który mam teraz ciągle, to jeżdżę z HDR-em i bez niego już nie potrafię. Jak próbowałem kiedyś, to nie da rady. To jest już przyzwyczajenie robi swojego.
Tory, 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 tory.
Tora, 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 tora.
Dobra, otwierają się.
<laughs> Okej. No, że bez tego HDR-u już ciężko jest, nie?
Nie widać tyle, co chcesz, nie ma tylu detali, nie widać, wiesz, kierownicy, gdzieś boczków, nie widać załamań i tak dalej. Masakra.
No, w sumie racja. Od następnego to włączam, pierdzielę. Znaczy już sobie go włączę no nie teraz, <laughs> ale później, ludzie, później. Jak komuś nie będzie pasować, no to tak, mnie też nie pasuje.
Ale pod słońce, ale zajebiście to wygląda, kurwa, no trzeba oddać, nie?
Smutno. Czemu...
Temu, kto robił tego Ontum moda, to fajnie zrobił.
Jak przechodzą te promienie przez te znaczy przez te drzewa, kurczę, zajebiście to wygląda.
No, no, no.
Ja jestem ciekaw, kiedy dodadzą tą policyjną Skodę do ETS-a.
Aha, wywaliło mi bieg, nie? Sorry, sorry, GoryLL, sorry.
No się tak zastanawiam właśnie, co tak wolno. <laughs>
Ja tu daję w gaz, a ten ni chuja nie jedzie, no.
Nie, spoko, mi wczoraj zrzucało tempomat cały czas.
Że wiesz co, na tym nowym kompie mam taki jeden problem, bo nie mogę ustawić sobie pod tymi zwykłymi klawiszami, gdzie miałem tempomat i tak dalej. Nie wiem, czy to sterownik do kierownicy coś szwankuje, czy cokolwiek. Ale jak nacisnę jakiś klawisz, te masz L3, R4, L3 na kierownicy, nie? To mi rzuca bieg. Znaczy wybija mi bieg jakby, na neutral wchodzi.
Mhm. Ja nie wiem, bo ja na G25 mam tylko dwa przyciski na kierownicy plus łopatki, nie? Także <laughs> nie wiem za bardzo.
A, no tak. No ja tu mam wpis do przycisków na tej kierce. Jaka muza leci, kurde.
Ja już muzyki nie puszczam.
Będzie fajna.
Ja nie puszczam muzyki, bo jak mi wtedy wyjebali, kurwa, soundtrack, jak byłem najebany, nagrywałem te gabaryty. Nie, nie, ja już muzyki nie puszczę tutaj więcej na YouTube.
No zobaczę, może mi też wypierdzielą, także... Zobaczymy.
Się będę śmiał, kurwa. Wtedy będziesz chciał ode mnie ścieżkę dźwiękową.
Wiesz... To... <laughs>
<laughs>
Nie będzie mi się chciało obrabiać. Ale wiesz, tutaj mam niemieckie radio mi leci, bo tu rok leci.
Ktoś na tankstela?
Nie.
Ja nie. Na następnego. Na tego jeszcze nie.
Także wiesz, mogą się przyczepić. Bo tak jeździłem na N Radio i nie było problemów. Te moje starsze filmy. O kurczę, mi wali po oczach te słońce.
No daje ładnie.
Ale zajebiście przechodzi, ty, prawie jak Crysis. <laughs>
<laughs>
Lagi.
Zauważyłem.
Zbliżamy się do miasta.
Ale ta guma balonowa, no cały czas bym mógł ją palić.
Wow. 8 minut mi pokazuje. What the fuck.
Ale z tych 15 pozostałych,
Ta.
to tam daj znać, nie?
Niestety.
Jak będzie.
O, Negusa zatrzymało w miejscu praktycznie rzecz biorąc.
Co ty dajesz, kurwa, jak u mnie jedzie cały czas?
No to czemu ja musiałem się zatrzymać?
Kurwa, nie wiem. U mnie jechał. Ale mam teraz, słuchajcie, 10 FPS-ów. Ja pierdolę. 13. O, teraz dobrze jest, teraz już idzie. 12.
I ja mam 14. I spada.
Bo jak teraz
Ja mam aż
15.
spada, to u mnie też spadnie jeszcze.
30. Multi tak rąbie.
Kurwa, czerwony. Sorry wszystkim pożarnickim, ale przejechałem.
Właśnie, ja przejechałem. Ja też zapatrzyłem się kurwa na FPS. <laughs> Sorry.
<laughs>
Ja dwa zielone miałem.
Ja mam jeszcze zielone, jeszcze zielone.
Ta, ty przejechałeś na zielonym.
Kurwa, zdążę! Jest, zdążyłem na zielonym, patrzcie, kurwa, co się dzieje.
To będzie ciekawy odcinek.
Bardzo, bardzo.
Pierwszy odcinek od w chuj czasu jak nagrywam, tak będzie ciekawy, będzie ciekawie. <laughs>
<laughs>
Nie wiem, jak wam się spodoba, to dobrze, to możemy robić takie coś częściej, jak wam się nie spodoba, to może to <laughs> będziemy robić inaczej, no. Co tu dużo gadać.
Zwłaszcza napiszcie w komentarzach, co sądzicie o gorylu, bo ja też robię pierwszy raz coś takiego w sumie.
Ja...
I wrzucę to do mnie, ale mojego kanału nikt nie zna i podejrzewam, że mało kto będzie znał, nawet jak się pojawi ten film, także nawet tam u Wirta piszcie.
Kanał Goryla będzie w polecanych u mnie.
O, spoko, <laughs> może być. <laughs> Chociaż tam niewiele się będzie pojawiać, bo nie często będę nagrywał. A jak już będę nagrywał, to podejrzewam, będzie ETS, będzie Project Cars. Jak już, o ile będzie i praktycznie chyba tyle. Może coś nagram z symulatora Straży Pożarnej, bo słuchajcie, ogarnąłem sobie niedawno, mam symulatora Straży Pożarnej 2014. Jest beka z tej gry, kurwa. Beka w chuj.
Aż muszę też to sprawdzić, bez kitu.
GoryLL, przy jakich FPS-ach grasz w Project Cars?
W okolicach 20, 21.
Na jakich detalach?
Średnio wysokie.
Aha.
Generalnie średnie, niektóre tam wysokie parametry. O kurwa, coś szybko, coś mnie przechyla.
No ja z wrażenia zwolniłem trochę.
No ja też.
Wszystko przemknąłem 8-5.
Nygus, stań na parkingu.
Za późno.
No.
No kurwa, co za pedał tej przejeżdża koło parkingu, kurwa, i nie pyta.
Dobra, dobra, dobra. Już jest stacja.
No mówiłem, że następny będzie mój, nie? Się lać chce.
No dobra. No już jest stacja, już stajemy.
Dobra.
Ale jest stacja, no.
Ja w ogóle będę musiał... A nie, nie będę musiał, jeszcze jeden browar stoi, dobra. To nie, to jeszcze nie, ale będę musiał go zalać i się wylać, także stoimy.
Dobra, czyli znowu panowie, jak się zatrzymamy na stacji, będzie leciutka pauza, żeby nie tracić czasu.
No frapsem się nie da zrobić pauzy chyba, także ja będę musiał przerwać i potem to renderować, no ale chuj tam.
Ja się postaram bez renderu, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak mi się nie spodoba to, co widzę, to to jednak wywalę i moje ukochane miejsce muszę stać, także widzimy się za sekundkę. Czyli dla was dosłownie sekundkę.
GoryLL, powiedz mi tak.
Czekaj chwilę, bo się idę wylać, powiem ci jak wrócę. Na chwilę przerwa w nagraniu, także tego. Pewnie na wideo będzie bez przerwy, ale ZW.
No siema, wróciliśmy już. Krótki postój, siusiu, kubka i tak dalej. Będziemy zapierniczać dalej. Kurwa, nie ma rymu z dalej, dalej, no dobra.
Tą kubkę to byś sobie mógł darować, nie? No ale dobra, spoko. <laughs>
Nie no, dobra, whatever. No to trzeba jeszcze było parę rzeczy ogarnąć, także kurczę, wyszło trochę długi postój wyszedł i jedziemy już w nocy. Ale mam nadzieję, że nie będzie wam to zbytnio przeszkadzać.
Ja też mam nadzieję, o ile ktoś mnie będzie oglądał, także... Tam nie. Ktoś będzie oglądał, to nie będzie miało znaczenia. Kurwa, nie ma co się przejmować.
Leć z przeciwka.
Akurat wyszło, że teraz jadę za gorylem.
No to założenie było takie, że się...
Także role się zmieniły na koniec.
No, że się zmieniamy, nie?
No i bardzo dobrze. I nie zrobiliśmy tego, nie?
No właśnie, ale teraz właśnie robimy, także jest wszystko na miejscu.
<laughs> Będzie ciekawie. Bardzo, bardzo fajne wejście na nagrywki też na mój kanał. Takie po czasie już dłuższym.
8-5, Nygus, tak?
No ale tu w prawo.
Aha, no ale tu w prawo. Dobra, spoko.
Ale też ważne jest to, żeby się dobrze bawić przy nagrywaniu, także mam nadzieję, że wam się spodoba. Oj, wyleciałem nieźle.
No właśnie widzę w lusterku, coś tam się wypluło.
No tak trochę, kurczę. Bo się akurat spojrzałem w kamerę. <laughs> Ale ogólnie ludzie, mam nadzieję, że sobie niedługo sprezentuję do siebie swój prywatny internet, taki troszkę lepszy, żeby mieć lepszy upload i będę nagrywał po prostu więcej odcinków i będą na pewno po 3 odcinki w tygodniu. No chyba że wybitnie nie będę miał już czasu, no to wtedy nie będzie odcinków. No i oczywiście zacznę robić jakiś stream. Jeżeli będzie taka możliwość, zobaczymy, co mi powiedzą z internetem. Jak pójdę, poniedziałek. Pójdę albo zadzwonię, jeszcze nie wiem. Pewnie najpierw zadzwonię, a później pójdę, znając mnie, ale to już chuj z tym.
Lepiej idź, od razu idź, tam nie ma co dzwonić, kurwa, bo chuje ci powiedzą po telefonie.
No wiesz co, pewnie masz rację, tak. To jest dobra strategia.
No mam rację, bo to robiłem miesiąc temu, no. <laughs>
Dobra strategia, dobra strategia. Także pójdę i zrobię sobie internet. <laughs> Kurwa, jak to brzmi.
No, nawet sobie zrób tam, wiesz, umowę wstępną, żeby ci wydrukowali, pokazali co i jak. Oni to i tak mają niszczarki, kurwa, pod biurkiem, wiesz. Nie ma z tym problemu. Nawet jak ci się nie spodoba coś, zrobią tą umowę, powiesz, że chuj im w dupę, wsadzą tą rękę w niszczarkę i umowy nie będzie, nie?
Dokładnie, tak zrobię.
W ogóle to dzisiaj
Że nie ma sprawy.
Rękę w niszczarkę, tak?
No kurwa, razem z krawatem.
taki myk dzisiaj odpierdoliłem, że to jest koniec. Chciałem zrobić pass-through, nie? To jest kurwa, masz kabel, nie? I do tego podpinasz gniazdo i nakręcasz klearomizer. Czy tam atomizer, czy tanka, czy drippera.
Mhm.
I ten. I wtedy jarasz sobie cały czas masz pod prądem, nie? No
Tak nawiasem mówiąc, to jest teraz rozmowa o e-papierosach, jakby ktoś nie wiedział. <laughs>
i dobra. Podłączyłem to i nie miałem elektroniki. Tak myślałem, że nic się nie stanie. Podłączam, nie? Normalnie pod gniazdko pod 220. Jeb, wyjebało wszystkie korki w domu. I ten. Dobra, wypinam to, włączam prąd, nie? I patrzę, a cały atomizer czarny w środku. Takie poszło napięcie, że grzałka wybuchła.
Nice.
Ty ogarniasz, kurwa, jednak, ja pierdolę.
Ale kupię sobie patrzu, ale normalne, oryginalne i pod USB. Leci dwóch z przeciwka.
Przyjął.
Jeszcze na długich, kurwa, pedale.
Uwaga, bo zjeżdżają trochę.
Rodzinne historie zespołu Tusk.
A nawet nie będę mrugał.
Jutro o 8:30.
Dzień dobry, TVN.
Co dzień dobry, TVN.
No słychać u ciebie. <laughs>
U mnie, kurwa?
To reklama była.
A możliwe. Sorry.
Ja tam wiesz, mi to tam wiesz, gdzie lata, nie?
Niedługo zbliżamy się, znaczy niedługo, kurwa, już się zbliżaliśmy i już się skończył. Właśnie, był słychać dźwięk, powinniśmy się żegnać. <laughs> Ogólnie rzecz biorąc.
No to jak najbardziej możemy się żegnać.
To stajemy na światłach akurat.
O, staniemy na światłach i się pożegnamy. <laughs>
Akurat tak mnie zacięło, żebym się w ciebie wjebał na do widzenia. <laughs>
To by było wesoło. Tym bardziej, że ja bym tego nie poczuł.
No to fajny koniec by był. <laughs> No ale dobra, to dziękuję wam wszystkim za oglądanie.
Tu w prawo.
Mam nadzieję, że wam się podoba, więc lajkujcie to wideo. Subskrybujcie kanał, bo się zacznie coś dziać wreszcie. Będzie się działo coraz więcej.
A gdzie ty pojechałeś, Nygus? Tak sorry, że ci przerwę.
Właśnie nie wiem.
No, w prawo mieliśmy jechać.
Ja mam prosto.
Dawaj w prawo, bo ja mam GPS ustawiony na górę.
O kurwa. Dobra, to czekaj, pożegnamy się, pojedziemy potem jeszcze. Także słuchajcie, z mojej strony też dziękuję bardzo. Zarówno u mnie, jak i u Virtu na kanale. Nie wiem, czy cokolwiek będzie z tego mojego kanału. <laughs> Ale jakby było, to by było fajnie. Będzie odnośnik tam u Wirta do mojego kanału. Tu się nie będzie dużo działo, ale coś tam kiedyś się stanie. Może będę coś nagrywał, może nie. Zobaczymy, ile będzie pod tym filmem lajków, tudzież pozytywnych komentarzy i różnych takich innych pierdół. Wszystko zależy od tego, co się będzie działo i jak tak, to tak, a jak nie, to nie. Mi to tam wiecie. Będziecie chcieli, to nie, a kurwa ty.
No, dobra, nie powiedz już za dużo.
Już teraz to już wiesz.
Także lajkujcie jego kanał, bo jak nie będziecie lajkować jego kanału, to kurwa będzie siedział na dupie i nie będzie nic robił.
<laughs>
Także lajkujcie, to dacie mu motywację.
No, no.
<laughs> Mam nadzieję.
<laughs> Internet mam, także słuchajcie, wrzucanie filmów nie będzie problemem już, nie będzie to kurwa 2 dni, żeby wrzucić 2 giga.
Zobaczymy.
I myślę, że jak chodzi o no czas.
Także my sobie... No, cicho.
No, no, kurwa, no dobra.
My sobie teraz pojedziemy dalej w trasę. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie. Lajkujcie, subskrybujcie, piszcie komentarze. Na razie i do usłyszenia.
U mnie też, u mnie też.
Narka.
<laughs> Na razie wszystkim, trzymajcie się.